Faecrate, czyli książka z gadżetami. Dobra, zajrzyjmy do środka. Tutaj standardowo naklejeczka. Dobra, pierwszy z brzegu. Puzzle inspirowane wojnami huraganowymi. Takie maleństwo. Nie ma tu informacji o ilości elementów. Tu jest co? Naszyjnik Inspired by the Guardians of Dawn Zhara. Zarę mam z Illumicrate'a. Takie ło. Co to jest? Całkiem ciężkie. O! Zarąbiste. Taki podstawowy zestawik do paznokci. Pilniczek, pęseta, nożyczki, obcinacz. Okej, ale jeszcze znajdźmy ulotkę, to się dowiemy, z czego to. Stalking Jack the Ripper. Ups. Be wary, be clever, be good. Taka podstawka na bzdetki, dosłownie trinket tray. Z One Dark Window. Metalowa. Dobra. Naklejka z autografem. Standardowe u Faecrate. Tutaj jest art w formie polaroidu. Dobra, i książka A Crane Among Wolves. Dobra, rozfoliujmy dziada. Tutaj błyszczący element. Taki złoty chyba? Albo złotawy. Tu tak samo i delikatnie tył. Dobrze, brzeg. Dobra. Obwoluta jest biała. Twarda oprawa również posiada zdobienie błyszczące. Również z czerwienią. Brzeg i tył. Ładnie.
Teraz najlepiej widać. Dobra. Wyklejki. Czyste, nie ma zdobień. Tył niestety też nie. Dobra. Nie widzę żadnych zdobień w środku. Zajrzyjmy jeszcze szybko na koniec. Nota historyczna. Nie, nie ma tu żadnych dodatków.